Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj jest sobota, 7 grudnia. Kończy się pierwszy tydzień Rorat. Przez kilka ostatnich dni poznawaliśmy młode lata naszej roratniej bohaterki Helenki Kmieć. Teraz spróbujmy podsumować wiadomości zdobyte w ubiegłym tygodniu. Kochani, pierwsze pytanie i proszę odpowiedzcie, kiedy urodziła się Helenka? Chodzi o jej datę. Jeśli powiecie, że był to 9 lutego 1991 roku, bardzo dobrze. W jakim mieście przyszła Helenka na świat? Wy się rodziliście w Świebodzinie, w Sulechowie, a Helenka urodziła się w mieście na literkę K. Trzecie pytanie. Jakie imiona nosili rodzice Helenki? No bardzo proste, tak? No wymieniamy tą pierwszą mamę, wymieniamy tatę. <coughs> Można podać imię tej drugiej mamy. No, co wydarzyło się, to czwarte pytanie, co wydarzyło się wkrótce po narodzeniu dziecka, czyli 21 marca właśnie. I pytanie piąte, z kim pan Jan wziął ślub po śmierci mamy dziewczynek? No i właśnie tutaj jest imię tej drugiej mamy. Pytanie szóste, jakie imię nosi siostra Helenki? To proste. W jakiej miejscowości dorastała Helenka? Miejscowość na literkę L. Następne, jak nazywa się wujek Helenki, który jest biskupem? Imię tak jak tato, a nazwisko no takie bardzo oryginalne. Kto pamięta datę chrztu Polski? Powinniśmy pamiętać. Następne pytanie, kiedy Helenka została ochrzczona? No właśnie, tutaj jest zbieżność tych dat, tylko rok jest inny oczywiście. W jakiej parafii odbył się chrzest? No to w parafii, która ma właśnie na wezwanie świętą, tak jak imię tej drugiej mamy. No i w miejscowości tej właśnie, w której się wychowywała Helenka, na literkę L. Następne pytanie, o co przede wszystkim troszczyli się rodzice Tereni i Helenki? No, to jest takie pytanie. Czego nie mogło zabraknąć w rodzinie Kmieciów? Bardzo ważne pytanie, bo bardzo poważnie traktowali właśnie te święte obowiązki. Czy Helenka chętnie pomagała w domu? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Więc okazuje się, że na pewno zapamiętaliście dużo z pierwszego tygodnia. Jutro jest niedziela, więc przyjdźmy koniecznie na to spotkanie z Panem Jezusem. To będzie już druga niedziela Adwentu. A na Roratach zobaczymy się w następnym tygodniu, w kolejnych dniach. Będę to ogłaszał i będziemy dalej poznawali to piękne życie Helenki Kmieć. Teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kochani, ponieważ lubicie słuchać, kiedy wam się czyta, chciałbym wyręczyć waszych rodziców i przeczytać wam kolejne opowiadanie adwentowe. Zwiastowanie Maryi. W swym domu w Nazarecie Maryja podśpiewuje. Zbliża się dzień jej zaślubin z Józefem. Józef jest cieślą w Nazarecie. Jest bardzo przystojny i bardzo miły. Tak jak Maryja, bardzo mocno wierzy w Pana Boga. Razem stworzą piękną rodzinę. To jest pewne. Odkąd się przebudziła, Maryja ma na ustach piękną modlitwę. Dziękuję Ci, Panie, z całego serca. Raduję się na widok wszystkich Twoich cudów. Nagle lekki, łagodny wiatr muska policzek Maryi. Skąd się wziął? Zdziwiona Maryja wznosi oczy i widzi mężczyznę w białej szacie. Ten uśmiecha się do niej. Maryja jest tak zaskoczona, że upuszcza półmisek, który trzymała w rękach. Ale mężczyzna patrzy na nią tak bardzo życzliwie. Nie obawiaj się, Maryjo. Nazywam się Gabriel. Jestem aniołem. Bóg mnie przysyła. Nie chciałem cię przestraszyć, przyszedłem jedynie oznajmić ci wielką nowinę. Maria nie wie, co powiedzieć. Jest bardzo onieśmielona. Anioł w jej domu? Jakąż to nowinę może jej oznajmić, jej Maryi?
Anioł Gabriel dalej się uśmiecha. Maryjo, będziesz miała dzieciątko. Nazwiesz je imieniem Jezus. On będzie królem dla wszystkich ludzi, ale królem innym od pozostałych. Jego panowanie nie będzie mieć końca. Jego królestwo nie będzie mieć granic. Jego siła będzie siłą Boga. Dzieciątko? Maryja dziwi się. Ale jakże będę mieć dzieciątko? Jeszcze nie poślubiłam Józefa. Anioł Gabriel uśmiecha się ponownie. Nic nie jest niemożliwe dla Pana Boga, Maryjo. Posłuchaj, twoja kuzynka Elżbieta <clears throat> również oczekuje narodzin syna, chociaż jest bardzo stara. Wszyscy myśleli, że nigdy nie będzie mieć dzieci. Tymczasem jej syn przyjdzie na świat za 3 miesiące. Elżbieta brzemienna. Cóż za wspaniałe wieści dla kuzynki oraz dla jej męża Zachariasza. Anioł mówi dalej: Maryjo, twoje dzieciątko będzie pochodzić od Pana Boga. Będzie Synem Bożym, Zbawicielem, którego cały świat oczekuje. Maryja wierzy w to, co rzekł anioł. Wierzy, ale przede wszystkim pragnie tego. Odpowiada więc radośnie: jestem służebnicą Pana. Po tych słowach anioł odchodzi. Głęboko poruszona tą wizytą Maryja siada i modląc się, wraca myślami do słów posłańca Bożego. Zachowuje je w głębi serca niczym ukryty skarb, skarb szczęścia. I prawie zapomniałbym o piosence roratniej, więc ją teraz, kochani, zaśpiewajmy.
Na polskiej ziemi, gdzie górnik się trudzi, Bóg swej miłości nowe życie budzi. Zimową porą rodzi się Helenka, choć jeszcze mała, w oczach Boga wielka. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.
Rodziców w domu napawa radością, jak promyk słonka budzący się wiosną. Pilnie się uczy, pomnaża talenty, tak jak to czynił nie jeden święty. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości. Z gitarą w ręku pieśń pobożną śpiewa, z biednym się dzieli kawałkiem chleba, całym swym życiem chwali swego Pana, o nim pamięta wieczorem i z rana. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości. W życiu Helenki są rodzinne plany, ona przyjmuje ten od Boga dany i w młodym wieku jej misyjna droga prowadzi duszę w ręce Pana Boga. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości. Czego nas uczy ta młoda dziewczyna? Czytaj Pismo Święte, ono życie zmienia. I chcę powiedzieć współczesnej młodzieży, ten jest zwycięzcą, kto Bogu wierzy. Piękna lilio narodu polskiego, słowem Chrystusa żyłaś w codzienności, miłością płonąc Boga i bliźniego, broniłaś mężnie cnoty czystości.